Dzisiaj pogoda jak marzenie, słuchajcie. Delikatny, rześki wiatr o temperaturze minus czterech stopni, tak jak patrzyłem w biurze. Zostawiłem oczywiście wodę na siłownię w torbie, w bagażniku. Na kilka godzin. Bardzo mądre, inteligentne, przewrotne. Przy okazji tego, przy okazji takiej temperatury chciałem wam pokazać, jak wygląda cold start. Jestem ciekaw, czy po tam powiedzmy ośmiu dziewięciu godzinach tego silnika załączą się świece żarowe. Przypomnę, że nie ma kluczyka, więc nie ma się kontroli nad tym, kiedy się kręci, a kiedy się nie kręci. Rozrusznikiem, rzecz jasna. I proszę bardzo. Hm. Minus trzy stopnie. Bez użycia świec żarowych. Bardzo ciekawie. To spalanie, co widzicie, to jest, jest to zużycie takie trochę miejskie, od dawnego czasu już nie resetowane. Teraz przed nami dystans gdzieś mniej więcej dziesięć kilometrów. Zresetuję go z czystej ciekawości. Strasznie jest zimno i yy, przy okazji takich temperatur moją ulubioną funkcją, ulubionym przyciskiem, znaczy nie będącym yy, wyrazem żadnego luksusu, bo nie ma co mówić, większość aut ma podgrzewane fotele, ale sami przyznacie, że jest to bardzo miłe. Oh. Jeżeli chodzi o pracę na zimno tego silnika, to jak widzicie, obroty są bliższe tysiąc, są bliższe tysiącowi obrotów. Ojeju, nie wiem, czy to jest poprawne określenie. I tak jak wam kiedyś mówiłem, silnik, a właściwie samochód na desce rozdzielczej pokazuje e, wskazanie temperatury oleju, a nie cieczy chłodzącej. Stąd też przy takich no, krótkich przejazdach, no bo dziesięć kilometrów to nie jest zbyt dużo, yy, może dojść do takiej sytuacji, że no, wskazówka nie sięgnie temperatury dziesięć, dziesięć, stu stopni Celsjusza, czyli olej nie będzie miał takiej no, stuprocentowej temperatury roboczej, jednakże spodziewam się, że gdzieś przy siedemdziesięciu stopniach oleju temperatura cieczy chłodzącej będzie już robocza, czyli gdzieś tam powiedzmy dziewięćdziesiąt stopni, chociaż w tym samochodzie nie da się tego sprawdzić. Mm. Bardzo interesujące i ciekawe. O, hamulce znowu na zimno piszczą.
To ciekawa przypadłość. Zgłosiłem e, chęć serwisowania tego samochodu online za pośrednictwem karty SIM wbudowanej e, w tym samochodzie. Oddzwonił pan, zapytał się, co się dzieje. Ja mówię, że sytuacja dosyć taka dziwna, nietypowa, e, że hamulce po prostu piszczą, jak są zimne na takich, na takich mrozach i jest to, to dosyć dziwne. System też pokazuje, że klocków hamulcowych jest jeszcze siedemdziesiąt ponad procent. No więc pytanie, od czego to, od czego to zależy, że tak się dzieje. Wydaje mi się, że po prostu coś z tymi klockami musi być nie tak i hmm, albo je po prostu wezmą i przeczyszczą, albo wymienią na nowe. Hmm, samochód użytkuję raczej normalnie, też y, nie oszczędzam jakoś wyjątkowo tego układu hamulcowego, no bo sporo jeżdżę na autostradach i zdarza się sporo bałwanów, y, którzy zmuszają mnie do tego, żeby redukować prędkość ze stu czterdziestu do siedemdziesięciu na odcinku powiedzmy stu metrów. E, więc no, hamulce są normalnie eksploatowane, też nie są, nie są przegrzane, bo to by było widać na tarczach, że, no, że, że tak jest. E, z kolejnej strony nie wiem, czy to przód, czy tył tak piszczy, czy, czy wszystkie naraz. No ale zostałem umówiony na serwis w przyszłym tygodniu, bo w tym to nie za bardzo dam radę. Mam troszeczkę napięty, że tak powiem, grafik. Już minus trzy i pół stopnia pokazuje tutaj termometr. O, ciekawe, czy dojdzie do czterech, ale fotele już grzeją na szczęście. Mm, no, więc to tyle, jeżeli chodzi o bieżące, bieżące rzeczy eksploatacyjne. Jak widzicie, układ Common Rail e, sprawia, że świece żarowe nie są e, włączane przy takich banalnych temperaturach jak minus trzy czy tam minus cztery stopnie Celsjusza. E, nie wiem, czy wam mówiłem przy okazji Superba, w jaki sposób działa ogrzewanie w, w dieslach, zwłaszcza w dieslach. Normalnie bez wspomagania ciepło by było dopiero jakbym dojeżdżał, kończąc ten dziesięciokilometrowy trip, a tak jest już ciepło po, no ilu, no po półtora. A to za sprawą tego, że musicie wiedzieć, że bardzo często w nowych samochodach jest tak, że tak naprawdę mamy do czynienia z elektryczną nagrzewnicą, która to przynajmniej na początku drogi wspomaga ten tradycyjny układ ogrzewania przestrzeni kabinowej. Ma to swoje oczywiście wady i zalety. Zaleta to jest taka, że jest szybko ciepło. Niestety minusem jest spore obciążenie układu elektrycznego i tym sposobem samej prądnicy. Zaleta taka akurat w tym aucie płynie z tego, że spora część energii elektrycznej, jaka jest konsumowana przez samochód, pochodzi na skutek hamowania bądź też wytracania prędkości po puszczeniu gazu. Tak jak ma to miejsce chociażby w tej chwili, chociaż nie wiem, na ile to widać. Tutaj pojawiają się takie prążki sygnalizujące nam to, że samochód yy, przekształca siłę kinetyczną na elektryczną. Spory plus, yy, spory plus, nie wiem, na ile oszczędza on paliwo, ale no miły, miły gest. Jeszcze z kolejnej strony, mówiąc odnośnie spalania samego samochodu, to przy takich niskich temperaturach mam wrażenie, że spala nieco, nieco więcej niż, niż normalnie. I standardem zaczyna być takie siedem, siedem i pół litra podczas mojej takiej jazdy, powiedzmy, po Warszawie. Jak wiecie, ja w Warszawie zazwyczaj w korkach nie stoję, bo funkcjonuję yy, jeżdżąc w dosyć takich optymalnych godzinach. Znaczy się, ja albo jeżdżę w okolicach południa, albo w okolicach właśnie takiego wieczoru, jak tam dziewiętnasta trzydzieści, dwudziesta. Więc no o tej porze już korków zazwyczaj w Warszawie nie ma i jedzie się dosyć płynnie i pokonuje wówczas tam powiedzmy odcinek jednorazowo dwudziestu siedmiu albo dziesięciu kilometrów yy, do wyboru. <laughs> To zależy od różnych czynników. osiem i sześć jest w tej chwili spalanie, jadąc tak po prostu nie na tempomacie te osiemdziesiąt kilometrów na godzinę, w miarę zgodnie z przepisami. No, yy, uwzględniam to, że jest napęd na cztery łapy oczywiście, uwzględniam automatyczną skrzynię biegów, chociaż według danych producenta, danych technicznych, silnik ten spala nieco mniej przy używaniu automatycznej skrzyni biegów. Tylko pytanie, w jaki sposób to było mierzone, czy w EcoPro, czy w Komforcie. W sensie, jeżeli chodzi o y, tryby jazdy, które, które są widoczne na tych przyciskach. Przejechaliśmy kolejne, powiedzmy, dwa kilometry. W samochodzie już jest, no powiedziałbym, niemal zupełnie ciepło. Tak jakby silnik był rozgrzany w stu procentach. Przez cały czas, słuchajcie, kręcąc to wideo, też zachęcam was do zadawania różnych pytań. Dzięki temu podsuwacie mi takie tematy, które naprawdę was interesują, a w tym moim bełkocie często jest tak, że gadam o rzeczach, które no, nie wszystkich mogą pasjonować. Stąd też właśnie pod tym filmem w komentarzach możecie śmiało pytać o, o różne rzeczy, które was interesują, dotyczące e, oczywiście zagadnień e, motoryzacyjnych.
A ja sobie w takim razie dalej jadę pobiegać. Pobiegać, ale w zamknięciu, żebyście nie byli przerażeni. Chociaż znam takich, co i przy minus dwudziestu potrafią to robić. Brrr. Wskazówka teraz właśnie w tym momencie zaczęła się delikatnie podnosić i wskazuje już te pięćdziesiąt stopni Celsjusza. Za chwilkę powiem wam, jaki będzie o progres tego wzrostu. No i przejechałem kolejne dwa trzy kilometry. Jak widzicie, temperatura no mniej więcej w okolicach siedemdziesiątki, jeżeli chodzi o olej, czyli zakładam, że właśnie tak mniej więcej yy, teraz temperatura robocza będzie temperaturę roboczą będzie miał płyn chłodzący, ale zajęło to właśnie niestety gdzieś mniej więcej osiem kilometrów. Jednocześnie spalanie jest już powiedzmy na poziomie siedem i dwa, ale popiskują sobie urocze hamulce. Mogę spróbować je bardziej gwałtownie, że tak powiem, potraktować gdzieś, ale, no ale chyba mi się nie chce. Z drugiej strony mm, z drugiej strony właśnie często chyba jest tak, że to piszczenie przechodzi po jakimś czasie. O, trzy G T. Czarne przejechało. Rzadki widok. <laughs> No, w każdym razie jest w pełni ciepło, start stop nie działa i bardzo dobrze, bo przy takich temperaturach wydaje mi się, że, no, że już raczej nie powinien. I jestem też właśnie ciekaw, na ile częsty brak tego start-stop przy takich temperaturach wpływa właśnie na spalanie siedem i trzy. Teraz po, pewnie po przyspieszeniu skoczę na chwilę siedem cztery. No, ale w każdym razie yy, ja już jestem, że tak powiem, bliżej końca akurat tej podróży. Samochód stanie sobie na dwie godziny, wystygnie chyba niemal w zupełności już. I następnie będę jechać sobie po prostu dalej do domu. No, bardzo ciekawe, bardzo ciekawe jest e, to zagadnienie tych hamulców. Nawet w takich markach to się zgadza, ale co najśmieszniejsze, w serwisie nikt mnie nie wyśmiał z tego powodu, no co pan gada w B M W, żeby piszczały hamulce, więc nawet dostałem przewidywalny czas naprawy, czyli dwie godziny na poczekaniu. Ale to ja już bardziej się skłaniam ku temu, żeby zostawić samochód w serwisie i na piątkę przejść się do, do biura. No i hamulce już się rozgrzały, bo przed chwilą było troszeczkę dłuższe hamowanie i to popiskiwanie już sobie chwilowo zanikło, ale pewnie Pewnie podczas kolejnej wycieczki znów się pojawi. No i teraz... A nie, jednak dalej piszczy. Ciekawie. No dobrze, no to tyle, jeżeli chodzi o tę dziesięciokilometrową wycieczkę. <laughs> Ci, którzy chcieli relacje z trasy na YouTube i tak się pytają, kiedy trasa, kiedy trasa, będą na pewno zadowoleni. Taki żarcik branżowo-sytuacyjny, musicie mi wybaczyć. No, a teraz szukam miejsca do zaparkowania.